Witajcie, witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was dzisiaj na unboxing najnowszej paczki z Japonii, paczki, która dotarła do mnie jakieś 2 godziny temu, więc temat jeszcze świeży, zabieramy się za to od razu. Myślę, że niektórzy z Was ucieszą się z tej paczki, gdyż jest tam jedna rzecz, dzięki której będziemy mogli nareszcie ruszyć dalej z tematem Sharpa X6800, który jest w tej chwili wstrzymany ze względu na brak Goteka. I właśnie w tej paczce powinien być Gotek, gdzie będziemy mogli już nareszcie pogrywać całą bibliotekę Sharpa. Plus jeszcze jedna rzecz do Sharpa, o której wspominaliśmy, że też czekamy. W sumie wychodzi na to, że ten materiał powinien być uzupełnieniem materiału sprzed 2 czy 3 miesięcy, gdzie robiliśmy unboxing paczki z Japonii, która zawierała Sharpa X6800. Te rzeczy powinny znaleźć się już w tej paczce, niestety ze względu na różnego rodzaju komplikacje tak się nie stało. Paweł tutaj dopakował rzeczy zaległe do 2 czy 3 rzeczy, które ostatnio sobie u niego zamówiłem. No i dzięki temu otrzymaliśmy dzisiaj paczkę, za który unboxing bierzemy się właśnie teraz. Zapraszam Was serdecznie. No to co, nie tracimy czasu i zaczynamy. Najbardziej nie mogę doczekać się tych rzeczy na Sharpa, bo no, musimy ruszyć z tematem dalej. Ja chciałbym bardzo zobaczyć, jak wygląda Final Fight na żywo, 1 do 1, jak wyglądają Ghosty i inne hity, o których nasłuchaliśmy się sporo z Sharpa. Dopiero teraz to będziemy mogli zrobić dzięki Gotekowi, który mam nadzieję, że będzie już działał. Jest to Gotek od Lotarka, to akurat nie, to jest jedyna rzecz nie z Japonii w tej paczce, znaczy podobno. Zobaczymy, co tutaj Paweł dzisiaj dopakował, więc zobaczmy ogólnie, co tutaj się dzieje. O, wiecie co? Już, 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 czekajcie, nie wiem, czy zaczynać od Goteka. Dobra, pokażę Wam najpierw tą rzecz, którą ja sobie zamówiłem. Jest to rzecz, którą zamówiłem teraz. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, już pewnie wiecie, o co chodzi, tak, dokładnie. Jest to Nintendo GameCube od razu w zestawie z Game Boy Playerem. Jest to wersja Spice Orange, czyli pomarańczowa, taka, jaką sobie już jakiś czas temu wymarzyłem. Chciałem tylko tą wersję, inne wersje mnie nie interesowały. Jest to od razu wersja z zamontowanym Free Region chipem, czyli mogę tu już ogrywać gry ze wszystkich regionów. Czy będę miał tu jakąś grę na GameCube'a, która wyszła w Japonii, czy wyszła w Palu. Wkładam płytkę i ta gra działa, więc na tym też mi bardzo, bardzo zależało. Zobaczcie tutaj stan tego. Paweł mówił, że jest jak nowy, konsolka praktycznie nieużywana, komplecik. Zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, jak to się przedstawia w środku. Dobra. Czekajcie, ja tą paczkę na razie odłożę i zrobimy sobie unboxing tego GameCube'a. Dobra, więc w pierwszej kolejności zabieramy się za GameCube'a. Wszystko otwieram również po raz pierwszy. Tu możecie zobaczyć, jak to się przedstawia w środku.
W środku kabelki. No jak to u Pawła, wszystko w stanie bardzo, ale to bardzo dobrym, czasem wręcz idealnym. Tu jest pad. Tutaj oczywiście Game Boy Player. Początkowo myślałem o zakupie samego GameCube'a, tylko później znaleźć tą przejściówkę w wersji pomarańczowej, no to już nie jest takie proste i nie jest to takie tanie. Cały zestaw mnie wyszedł zdecydowanie taniej, niż jakbym miał go kupować osobno. Tutaj ten GameCube w kolorze Spicy Orange, no kolor robi naprawdę robotę. Żadna wersja GameCube'a mi się nie podoba tak jak ta. No i zdecydowanie fajnie to będzie wyglądać na półeczce. Zobaczcie, zobaczcie, jaka bestia. Ja to sobie później pozapinam. Co my tu jeszcze mamy? Są różnego rodzaju instrukcje. Tutaj dysk, czyli dysk, który jest zdecydowanie potrzebny, choć nie wiem koniec końców, czy będziemy z niego korzystać, czy konsolki sobie po prostu nie przerobię tą kartą i nie będziemy już ogrywać z kart. Słyszałem, że jakość samego Game Boy Playera z tej płytki, pomimo że jest ona droższa niż sam Game Boy Player bardzo często, no to nie powala, więc lepiej sobie ściągnąć oprogramowanie, choćby Swiss, i grać w ten sposób. No ale dobrze, że jest, jak komplet to komplet. No i tu jeszcze zasilacz, więc mamy cały środek. Jeszcze raz pokażę Wam, jak przedstawia się pudełeczko z tej japońskiej wersji, która zawiera już od razu Game Boy Playera. Więc wygląda to tak i tak. Dobra. Przechodzimy do dalszej części paczki. Dobra, GameCube'a już mamy. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Tu już widzę paczuszkę. Tak, na to zdecydowanie czekałem. Tu jest zaległa rzecz, którą pokażę Wam zaraz, ale szukam teraz. Tego nie zamawiałem. To widzę, że oczywiście Paweł po swojemu robiąc wrzucił mi tutaj jeszcze mały bonusik. Czekajcie, czekajcie, bo to jest chyba to, na co czekałem, czyli ta paczuszka. I mam nadzieję, że tu jest gotek. Mam nadzieję, że Paweł nie zapomniał o tym goteku, bo na tym w sumie mi najbardziej zależało. O, czekajcie. Tak, to jest gotek. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ja widziałem to raz na zlocie, tylko niestety wtedy też to nie działało. Zobaczcie, tak prezentuje się gotek do Sharpa. To jest takie urządzenie.
Tutaj do tego jeszcze jakaś przejściówka jest, jakiś wydruk. Nie wiem dokładnie, co to jest. Dopiero siądę nad tematem i będę się tym bawił. Do tego są dwie taśmy. Tu jest jedna taśma, tu jest druga taśma i no i zasilacz, więc mamy to. Mamy to. Już za niedługo kolejne live'y Sharpa X6800. Tutaj ładnie Gotek został nareszcie dostarczony. No już powoli traciłem nadzieję, no bo trwało to chwilę, trwało to ponad 2 miesiące, no ale było tutaj jakieś uszkodzenie podobno na tym Goteku. Tutaj widzę od razu, że już karta jest w tym Goteku. 32 giga, czyli zapewne tutaj jest biblioteka gier. Mam taką nadzieję przynajmniej, że jest biblioteka gier na Sharpika. Tak to urządzenie się przedstawia. Super, super. No z tego zdecydowanie cieszę się najbardziej. Dobra. Chowamy to. Chowamy to i patrzymy dalej. Co my tu mamy? Dobra, tutaj. Aha, wiem. O tym napisał mi Paweł, a polecał mi to wytyczne, czyli największy fan Dreamcasta w Polsce, jak nie na świecie, więc możecie się domyślić od razu, że jest to rzecz do Segi Dreamcast. I tak, jest to rzecz do Segi Dreamcast, jest to modem szerokopasmowy, dostępny tylko i wyłącznie w Japonii. Z tego co słyszałem, to że tylko nie wiem, czy on na Stany był, czy nie, z tego co słyszałem, był dostępny w Japonii. Oznaczenie HIT 0401. Zobaczcie. I w tej chwili w Quake'a trójeczkę już możemy sobie pograć bez większego lagowania, będzie już ładnie śmigał. Pamiętacie, że mamy zaległego live'a z Dreamcasta Online. Czekałem właśnie jeszcze na tą rzecz, więc w tej chwili będziemy mogli sobie to sprawdzić na zwykłym modemie i na modemie szerokopasmowym, gdzie internet już naprawdę będzie śmigał. Super, świetnie, naprawdę, naprawdę mega. Zobaczymy, jak to ustrojstwo lata, no jak się przedstawia. No zapewne przedstawia się tak samo jak i tamten. Jak widzicie, mamy tutaj, a zobaczcie, to jest nóweczka, jeszcze jest zafoliowane. Płytka w środku Broadband Passport, czyli zapewne jakaś przeglądarka tu jest w środku, więc prawdopodobnie jest to w ogóle nowa, nieużywana rzecz. Zobaczcie, tu jest ten modem. Oczywiście wygląda tak jak modem do Dreamcasta, ale już na pełnym wypasie. Fajnie, fajnie, bo będzie można sobie pośmigać. Nie obsługują wszystkich gier, ale jest sporo gierek, które pogramy przy pomocy tego modemu. Też druga osoba musi mieć taki modem, żebyśmy mogli tym pograć, no ale wtedy, jeśli już ta gra obsługuje taki modem, to te gry śmigają, po prostu latają. Tu jeszcze w środku instrukcja, więc mamy tutaj cały komplecik.
Pawle, dzięki Ci za ogarnięcie tego. Wspomniałem Pawłowi o tym raz. Pawłowi nie trzeba dużo razy powtarzać i momentalnie udało mu się to załatwić. Fajnie. Dobra, wiecie co? To na razie odłożymy sobie na bok. Dobra, i teraz tak. Tutaj kolejna rzecz do Dreamcasta. Kolejna rzecz do Dreamcasta i ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Teraz mi się dopiero o tym przypomniało, że też to chciałem. No tak. I sześcioprzyciskowy kontroler do... Głównie stworzony pod bijatyki, tak? Głównie stworzony pod bijatyki. Tutaj nawet mamy Bisona na okładce. Zobaczcie. Sześcioprzyciskowy kontroler ASCII do Segi Dreamcast. Już kilkukrotnie widziałem ten kontroler na giełdach, ale cena tego kontrolera była przerażająca, więc zawsze unikałem go jak ognia. Kusiło, ale stwierdziłem, nie, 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 tyle nie dam. No i Pawłowi się go udało oczywiście gdzieś promocyjnie znaleźć. Zobaczcie, zobaczcie, jak wygląda. Tak przedstawia się ten sześcioprzyciskowy kontroler do Segi Dreamcast, czyli no idealnie stworzony do bijatyk. Tutaj do Street Fightera to będzie jak znalazł w tej chwili. Jak wiecie, no ten oryginalny D-pad w kontrolerze od Dreamcasta nie jest za rewelacyjny do bijatyk, więc najlepiej wtedy grać albo na arcade sticku, albo na kontrolerach jakichś trzecich firm. No i właśnie w tej chwili ja już sobie będę ogrywał, nie wiem jak Honda, ale ja już sobie będę ogrywał na tym. Z Honda pewnie będzie grał na arcade sticku, chyba że już też mu się udało dorwać taki kontroler od Pawła lub gdzie indziej. Super, super. To wydaje mi się, że to też jest nówka sztuka, bo tu jeszcze wszystko jest poklejone. Zobaczcie. No wygląda to bardzo ładnie. Więc kolejna rzecz do Dreamcasta. Nieczęsto tutaj wpadają fanty do Dreamcasta. Jak wiecie, mocno skupiam się na 3DO i na CD32. Ale no, za Dreamcasta też się powoli, za rozbudowę biblioteki do Dreamcasta też się powoli biorę, więc taki oto kontroler do Segi Dreamcast. Super. Dobra, i teraz tak, co my tu mamy? Co my tu mamy? To powyrzucamy. To też wyrzucę. Tutaj widzę, że mam gry. Tutaj mam gry i to wydaje mi się, że to, znaczy no nie wydaje mi się, to jest zapewne prezent od Pawła, bo ja za nic takiego nie płaciłem. Oczywiście często nie płacę od razu, tylko Pawłowi wysyłam kasę po jakimś czasie, ale Ale też tych tytułów na pewno nie zamawiałem, więc dzięki, Paweł. Dzięki serdeczne i zobaczcie, co tutaj mamy. Co mi tutaj Paweł tym razem zapakował. Poważnie. <laughs> Paweł, <laughs> do śmietnika daleko było, że ślesz to do Anglii. O, bez kitu. Zobaczcie, jakieś pieski i kotki w wersji na pierwszego playa. Paweł. <laughs> No nie, no gościowi się nudzi, no. Żeby tylko paczka ważyła jak najwięcej. Nian tu coś tam. Wonderful. Zobaczcie. Tak się przedstawia ta gierka z pieskami, kotkami. Możecie być na 99,9% pewni, że nigdy tego nie odpalimy, więc Paweł, <laughs> dzięki. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Co to w ogóle jest? Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie kojarzycie, ale to Paweł sobie pewnie też coś dla jaj wysłał, to jakiś slot? Tak, zobaczcie, jakieś maszyny. Maszyny do grania. No nie, to jest kolejna gra, której na 99,9% na kanale nie zobaczycie. Więc Paweł, nie wiem, czy próbował tutaj zwiększyć wagę tej paczki, wysyłając mi te rzeczy. <laughs> No ale no, dzięki. Dzięki, dobra. Zobaczmy, co dalej. O, a tym się może zainteresuje. Wiecie co? Gra na Saturna. Gra na Saturna, której nigdy nie widziałem. Overdriving Nissan GTR. Zobaczcie, czyli coś takiego. To wygląda trochę jak... Wiecie co? Overdriving? A to nie jest Need for Speed? Zobaczcie. Bo w tyle to wygląda jak Need for Speed. Jak pierwsza część The Need for Speeda. Tylko z kolejnym samochodem. 1996 Electronic Arts, czyli Overdriving. Bo Overdriving to nazywa się na 3DO w wersji japońskiej. Czyli to... Wiecie co, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Czyli może się mylę, ale wydaje mi się, że to jest jakaś edycja pierwszego The Need for Speeda. Tutaj z Nissanem GT. Ale jaja, no. Wiecie co? Nie, to zdecydowanie trzeba będzie to zgłębić na kolejnym live z Saturna, ale to na 100%. Bo ja jestem wielkim fanem, tu jeszcze jest ten spin card, jestem wielkim fanem Need for Speeda, więc o to zdecydowanie. Już jestem kupiony tym tytułem. Dobra, czyli to. Za to naprawdę dzięki. To już bez podśmiechujek żadnych. I tutaj gierka na Neo Geo CD. O, fajnie. Fajnie, fajnie. Przyda mi się jakaś gra. Neo Geo też za jakiś czas pojawi się. Więc obserwujcie kanał.
Jest to Samurai Shodown, która to jest część, to jest chyba Katana Battle Action Game. Wydaje mi się, że to jest jedynka, ale 1995, czyli to chyba będzie pierwsza część. Albo druga. Nie wiem, nie ma tutaj informacji. Katana Blade. W każdym razie Samurai, Samurai Spirit, Samurai Shodown w wersji na Neo Geo CD. Super, Pawle. Dzięki wielkie. Tego nie zamawiałem też, <laughs> więc czekajcie, o, czekajcie, tu jakieś kolejne gierki. O, fajnie. I tutaj mamy King the Spirits, tak? Czekaj. King the Spirits 2. Czyli jakaś ścigałka znowu na Sega Saturn. Super, już kolekcja na Sega Saturn mi rośnie. Coraz, coraz bardziej. Tej gry powiem Wam. King the Spirits 2 to King the Spirits 2. Zobaczcie, nie wiem, czy kojarzycie tą grę, czy nie. Od Atlusa. Czyli coś takiego. Fajnie. Sprawdzimy to na live, bo wydaje mi się, że tej gry nie widziałem wcześniej. Wygląda jak gierka z automatów, którą kojarzę, ta o driftowaniu, ale to chyba nie jest to. Chyba nie jest to, chyba że jest to jej jakaś kolejna część. 1995, 97. Atlus. Dobra, dzięki. Tutaj mamy 9.7, czyli to jest pewnie... A to też wyścig jakiś. New Limited Version 97 rok. To wygląda trochę jak Tokyo Extreme z Dreamcasta. W tą grę też nie grałem. Nie wiem, czy ją kojarzycie, czy nie. Drift King. A to z automatów kojarzę. Tak, zobaczcie, tu jest Drift King 97. Nie wiem, czy znałem to pod tym tytułem. W każdym bądź razie tak tutaj jest napisane Drift King 97, czyli no kolejna mało znana mi gra. Choć jak odpalę, to mogę się zdziwić. Wydaje mi się, że to może być właśnie albo ta, albo ta pierwsza gra. To mogą być właśnie te gry z arcade, które kojarzę, które nawet widzieliśmy w salonie w Berry. Dobra. I tutaj Victory Goal. To już chyba mam, czyli piłeczka, tak? Dokładnie tak, piłeczka na Sega Saturn. Kolejna gra na Sega Saturn. Paweł, dziękuję Ci bardzo, więc trochę gierek. No poza tymi pieskami, tymi automatami, które mogłeś odpuścić, ale spoko. Przydadzą się pudełka na podmiankę.
I to, co ostatnio, śmieszek się znalazł, czekajcie, mamy tutaj konserwkę turystyczną. No spoko, bo akurat te ostatnie już dawno mi się kończyły, nie mamy co jeść <laughs> na live'ach, więc będzie. Tym razem konserwa z PRL-u. Nie wiem, czy widzieliście taką. Konserwa z PRL-u. U nas tego w polskich sklepach nie ma. Sprawdźmy tylko, jaka jest zawartość mięsa. Zawartość mięsa 66%. Czyli no, te konserwy od Krakusa, które kupujemy, one mają prawie 90% mięsa, więc tutaj 66 chodzi tak nie jest źle. Raz widziałem konserwę, która chyba miała 30% mięsa, a resztę to jakieś dziwne składniki, których no, jak zobaczyłem skład, to odłożyłem to od razu z powrotem na półkę i wziąłem konserwę od Krakusa. Tutaj 66% mięsa. Wejdziemy w to, sprawdzimy, jak to smakuje. Myślę, że już na kolejnym live po unboxingu tej paczuszki, czyli Honda, szykuj się, konserwka z PRL-u nadchodzi. Druga to również, słuchajcie, z Łukowa. Z Łukowa, czyli może być dobrze. I tutaj mamy tak, wołowina w sosie własnym ekstra. I słuchajcie, 84, 80 to już jest prawdziwe szaleństwo, 84% mięsa. Po prostu samo mięso pływa, no. Samo mięso plus, czekaj, ile tych E tu jest? No, kilka. Skład nie jest taki zły. Powiem wam, że skład tu w sumie mięso, cebula suszona, sól, pieprz czarny, papryka. No, powiem wam, że skład jeden z lepszych, jakie widziałem. Nie ma tutaj prawie żadnych konserwantów. Ja nie wiem, jak to się w ogóle trzyma. A data jest do którego? Do listopada 2027. No to pewnie dzień po otwarciu puszki zielone od razu. No ale dzięki. Dzięki, to też jakoś skonsumujemy pewnie na którymś live'iku. Tak, ten śmieszek, nie? Dobra, i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, i to właśnie rzecz też zaległa. Rzecz zaległa, która już miała być u nas no, razem z Sharpem. I już wam pokazuję, co to jest. Już sobie kamerę zmieńmy. Dobra, mam nadzieję, że będzie widać. I tutaj logo Capcom już rzuca się w oczy z daleka. Jest to CPS Fighter, czyli sześcioprzyciskowy arcade stick do Mega Drive'a. Pytacie, czemu do Mega Drive'a? Jeśli pamiętacie ostatnią paczkę, w której znajdował się Sharp X6800, razem z paczką przyszedł Street Fighter 2. Street Fighter 2 w wersji na Sharpa, a w środku adapter. Adapter właśnie do takiego kontrolera, bo Sharp poprzez adapter obsługuje właśnie ten kontroler, żeby można sobie było wygodnie na 6 przyciskach pograć Street Fightera. Co najlepsze, ten adapter jednocześnie będzie nam służył do FM Townsa, gdyż, zobaczcie, Jest to coś takiego. Capcom Power Stick Fighter, X6800 i FM Town, no i oczywiście Marty, no bo to jest jeden standard. Przejściówka wygląda w ten sposób. Jest kompatybilna tylko i wyłącznie z tą wersją sticka do Mega Drive'a. Więc mamy tutaj wejście DB9. Oczywiście najwięcej tych kontrolerów w tej chwili jest dostępnych z wersji na SNES-a, no ale niestety one nie są kompatybilne z tym adapterem, więc musimy mieć wersję na Mega Drive'a, która w tej chwili jest no, rzadko spotykana. Tutaj w UK nie udało mi się tej wersji znaleźć. Mamy tu tylko na rynku dostępne te wersje do Super Nintendo. Wersji na Mega Drive'a nie znalazłem ani jednej. Tutaj Pawłowi udało się znaleźć. Zobaczcie, w jakim stanie. Więc w tej chwili na Sharpie już nie dość, że mamy dostęp do wszystkich gierek, że będziemy sobie mogli przez Goteka, jeśli ten Gotek oczywiście działa, to będziemy sobie mogli pograć za pomocą tego oto sticka, czyli na Street Fighterze gramy już tak jak trzeba. Przy okazji pogramy na Street Fighterze na FM Townsie. Jeśli oczywiście dokupimy do FM Townsa dwa dodatkowe Mega RAMu, żeby ten Street Fighter nam ruszył. Zobaczcie, tak się przedstawia stick. Ja nie wiem, czy to jest nówka sztuka, ale zapakowany jest jak nówka. Po kartonie też, jak widzicie, no nie ma tutaj w ogóle znaków uszkodzeń na samym kartonie. Możliwe, że to jest jakiś leżak magazynowy, że gdzieś to przeleżało. Tak przedstawia się kontroler. Zobaczcie. Kontroler oczywiście na DB9, sześcioprzyciskowy. Takie małe te przyciski, no ale myślę, że jeśli chodzi o Capcom, to możemy im zaufać, że sprawuje się to tak jak trzeba. Czekajcie. Ogranicznik jest na kwadracie. Tak, to nie jest oktagon, ani kółeczko. No jest kwadracik. Super. CPS Fighter MD, czyli Mega Drive. No, czyli równie dobrze go możemy też w tej chwili wykorzystać, ogrywając Mega Drive'a, Mega CD czy 32X. Super, super. Cieszę się. Dobra, czas na podsumowanie i na końcu pokażę Wam te wszystkie rzeczy jeszcze raz. No na koniec jak zwykle podziękowania dla Pawła za ogarnięcie tematu, dzięki za dodatkowe fanty. No i co najważniejsze, nareszcie możemy ruszyć w temacie Sharpa. Spodziewajcie się kolejnych live'ów, kolejnego czasu spędzonego z tą, no bez dwóch zdań, wspaniałą maszyną. My nie możemy się doczekać. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Dzięki za obejrzenie, no i do następnego. Trzymajcie się. Hej!